Kontynuujemy serię, próbujemy gry w dzisiejszym odcinku. Także jakaś taka troszkę lepsza podróba B S K. I oczywiście uzbierałem trzysta czterdzieści pięć diaksów. No i dziś kupujemy Brawl Pass. I do tego jeszcze odblokujemy Colette. Tylko musimy jeszcze wbić. Ale damy już Activation. Właśnie aktywowaliśmy Brawl Pass? Chyba tak. Tak, aktywowaliśmy właśnie nasz Brawl Pass. Więc jest świetnie. Pierwsze co, odbierzemy sobie Poco Star. Ale skinowa. No to nieźle. Już następny jest Mega Box. Oby była szóstka. Trzy. Jest szóstka. Przeklikamy. Ach. No tak. Jest! Jest postać! Jest Tara. Jest dobrze. Doskonale. Doskonale. Nie będę oceniał gry. Ło, ale, ale mi monetów biło. W ogóle za pięć tysięcy monet mogę jakiegoś fajnego skina kupić nawet. Więc jest okej. Big boxik. Diaksy zawsze się przydadzą. A, i jeszcze takie info. Poza tym, że w-, niedługo wbiję jeszcze kolejny odcinek z Minecrafta, w którym sprawdzimy, co się stało przed moją chatą w okolicach. Wydaje mi się, że on się nadal jeszcze mści za to, co zrobiłem mu ostatnio z jego domkiem, bo tak jakby wiem już, gdzie mieszka on i zniszczyłem tą chatę. I nie było za kolorowo, bo niedawno się wygrażał nawet, że zniszczy wszystko, co stworzyłem i nie za ciekawie. Ostatnio wchodzę na serwer i patrzę, a tu jakieś zabudowane drzwi moje i się boję, co tam jest. Bo to może być jakaś płytka naciskowa, że na przykład lawa się wyleje do mojej, do środka mojej chaty. O, była szóstka. Chyba. Uuu, była szóstka. Czyli mamy Bibi.
Jakaś dziwna ta mechanika gry. Bo w jednej skrzynce mogą wypaść dwie takie same karty, ale o różnych wartościach, więc troszkę taka dziwna ta mechanika gry. W ogóle może zaraz... W ogóle szkoda, że to się... Bo mam postać, naprawdę nie mam w oryginalnym Brawlu. A naprawdę czasem chciałbym zagrać tymi postaciami. O, i jest Frank! I jest Frank, doskonale. No to już mamy w dzisiejszym odcinku trzy postacie. A jeśli jeszcze wbijemy ten trzydziesty poziom karnetu, to już będą cztery. Więc super. Z tego, co już widzieliście, to mam już Shelly na trzydziestej piątej randze. A to niestety nie działa tak, że się gra, tylko jest to jakieś takie losowanie jakby takie. Dodaje ci pucharki tak losowo. Więc trochę tak, no nie za fajnie. Wolałbym jednak grać tymi postaciami. Najwyżej mieć te minusowe pucharki. No ale niby tak szybciej. I co jest też fajne. Na chwilę przerwę T B S-kowanie. Jest czterdzieści dwie postacie, z czego dwie postacie nie zostały, ani chyba nie, nawet nie zostaną dodane do gry. Jest to Roboboss i Mega Monster. No. Czyli postaci, których ogólnie nie znajdziemy w B S-ku. Szkoda, że nimi nie można zagrać ani nie wypróbować. Bo naprawdę myślę, że fajna by była mechanika gry z takim, na przykład tym Robobossem, no bo Roboboss przecież na ulcie mógłby mieć strzelanie jakimiś rakietami, coś takiego. A ten... Ym, a ten, jak to nazywają niektórzy, dinozaur. Ym, różne. No głównie mechanika gry jak z El Primo. No. Więc podejrzewam, że tak maksymalnie za jakiś tydzień, ale nie obiecuję, wiem, mam już tekst i może wleci jakaś nowa nuta, oczywiście z Hakerosem, bo haker już nie jest hakerem, tylko Hakerosem. To był mój pomysł, żeby zmienić jego nazwę, bo jakoś tak haker mu nie pasuje. Ba- bardziej Hakeros.
Nagrywam to jeszcze o siódmej rano. Więc jestem trochę niewyspany i mogę gadać jakieś głupoty. No i chyba dzisiaj nie wbiję trzydziestej rangi. Ale od razu się zapowiadam, że jak wbiję trzydziestą rangę, nie, rangę jako rangę, trzydziesty poziom karnetu, to od razu nagrywam z tego odcinek. Bo już widzę, mamy prawie siedem minut. A ja nawet nie wbiłem jeszcze jednego poziomu. Więc zamiast tak cały czas gadać jakieś głupoty, udawać, że wbijam ten Brawl Pass, to może ja was pożegnam. I oczywiście niedługo wpada na odcinek, wpada na kanał oczywiście odcinek z Minecrafta, w którym sprawdzamy, coś stało przed moim chatą, więc na razie.